Angielski w pracy z humorem, Kasia Sielicka.
Cześć, tu Kasia Sielicka, Angielski w pracy z humorem. Dzisiaj wpadam z dowcipem znowu, z dowcipem typu pun, pun, czyli gra słów. I dowcip brzmi, uwaga, uwaga, uh, is life worth living? That depends on the liver. Is life worth living? That depends on the liver. Czyli po polskiemu pytanie brzmi, is life worth living? Czy życie jest warte życia? Czyli czy warto żyć? A odpowiedź może być rozumiana na dwa sposoby. That depends on the liver, czyli dosłownie to zależy od wątroby. A liver to wątroba. Ale jest tam również gra słów, ponieważ a liver to może być takie nowe słówko utworzone od live. Tak samo jak mamy teach, teacher, uczyć, nauczyciel. Tak samo można się pobawić językiem i zrobić live, liver, żyć, żyjący. Czyli liver ma dwa znaczenia tutaj, albo wątroba, albo nowo stworzone słówko żyjący. Czyli to zależy od żyjącego. I to jest wielka filozoficzna prawda. So, is life worth living? That depends on the liver. Dajcie znać, komu opowiedzieliście ten dowcip i czy załapali. A ja zapraszam na moje lekcje już od września, można rezerwować terminy. Do zobaczenia.
Kasia Sielicka, doktor filologii angielskiej, Angielski w pracy z humorem. w w w kropka angielskizhumorem kropka p l.